Cześć, witam Cię na kanale Od kontenera do Exportera, miejscu, gdzie pokazuję Ci, jak wygląda eksport od środka. Kilka tygodni temu gościliśmy w firmie MicroFood w Ostrzeszowie, znanego producenta naturalnych przekąsek, w kontekście naszego wywiadu cyklu z tymi, co eksportują. Dziś jesteśmy tutaj ponownie, aby pokazać Wam, jak wygląda zakład produkcyjny, jak przebiega proces produkcji, a także z jakimi wyzwaniami mierzą się na co dzień pracownicy firmy, także w kontekście eksportu. Naszym przewodnikiem po firmie będzie pani wiceprezes Katarzyna Barczyk-Matkowska, która pokaże, jak to wygląda od środka. Zatem zapraszam.
Dzień dobry, ja nazywam się Katarzyna Barczyk-Matkowska. Jesteśmy w firmie MicroFood, która posiada swoją markę wyrobów Puffins i dzisiaj jestem tutaj, żeby Państwa oprowadzić po tym, jak wygląda nasza produkcja, jak produkujemy nasze suszone owoce i pokazać z grubsza, na czym polega ten proces. Zapraszam serdecznie.
Tak, ja nazywam się Jagoda Wojtasik, pracuję w firmie MicroFood na stanowisku specjalisty do spraw jakości. Jakość naszych produktów zależy przede wszystkim od jakości surowca, dlatego zależy nam, aby nasi dostawcy byli certyfikowani. Surowce, które zamawiamy, muszą być nieuszkodzone, zarówno ich opakowania zbiorcze, jak i to, co znajduje się w środku. Nie może posiadać żadnych oznak zanieczyszczenia, pozostałości szkodników, pestycydów. Surowce poddawane są ocenie organoleptycznej, czy zarówno barwa, smak, zapach jest zgodny ze specyfikacją. Surowce zakupujemy, tak naprawdę zależy to najbardziej od zapotrzebowania, tak? Od zamówień, od wielkości zamówienia. Jednak staramy się zakupywać te surowce w sezonie, tak? W okresie sezonowym. Jak wiemy, na rynku dostępny jest szereg suszonych owoców i warzyw. Jednak nasza firma i technologia, którą wykorzystujemy, oferuje nam produkty o troszeczkę zmienionej strukturze, tak? Zależy nam na tym, aby były one chrupkie. Można porównać, że wyglądem są one podobne do owoców w ich pierwotnej postaci, tak? Zanim zostały wysuszone. Cały proces trwa około 2-3 minutki. Po tym procesie zostaje umieszczony na taśmociągu, gdzie jest poddany troszeczkę niższej temperaturze. Jest chłodzony, po czym spada na blat, przechodzi przez detektor metali i następnie jest pakowany. Więc surowce, które zamawiamy, są już wstępnie podsuszone, mają zawartość wody między 13 a 20%. Używamy takich surowców, ponieważ znacznie poprawia to wydajność całego procesu.
Dzięki czemu trwa on około 2 do 3 minut. Gdybyśmy stosowali warzywa, owoce bez tego podsuszenia wstępnego, cały proces trwałby znacznie dłużej. Jest to dla nas ważne, ponieważ znacznie usprawnia to naszą produkcję oraz wydajność całego procesu.
Produkcja w firmie MicroFood jest raczej kompaktowa. Nie zatrudniamy bardzo dużej ilości osób, także maksymalnie jest to 13-15 osób, które są, że tak powiem, wystarczające do obsługi tego urządzenia. Mamy za sobą właśnie suszarkę Miwak 3, która dosusza próżniowo nasze owoce i warzywa. Dzięki czemu są to produkty bardzo, bardzo chrupkie, mające niespotykaną na rynku konsystencję, smak i zapach. Dzięki temu też zachowują odpowiednią ilość wartości odżywczych, które nie tracą w tym procesie dosuszania. W związku z tym możemy oferować także naszym klientom proszki, tudzież gryz, także z tych owoców, które po prostu mają zastosowanie w wielu różnych produktach, od granoli, przez musli, poprzez dodatki do potraw wszelakich, co tylko sobie możemy wyobrazić. No i dzisiaj znajdujemy się właśnie tutaj, że tak powiem, w dniu produkcyjnym banana. Jest to banan ekologiczny, pozyskiwany od dostawców zaufanych, którzy tak jak i my posiadają certyfikat IFS, dzięki czemu zachowujemy ten łańcuch transparentności, który jest tak istotny w dzisiejszych czasach nie tylko dla producentów, ale również dla konsumentów. Produkt, czyli puffingowane owoce i warzywa, minimalną datę przydatności do spożycia ma pomiędzy 12 a 18 miesięcy. Dla konsumentów zazwyczaj detalicznych to jest 12 miesięcy. Natomiast jeżeli chodziłoby o jakieś kwestie eksportowe, to da się wydłużyć. Mamy takie próby przeprowadzone, więc wiemy, że ten produkt jest bezpieczny i nic się tam z nim nie dzieje, bo on ma bardzo, bardzo niską zawartość wody, w związku z tym no jakby tutaj się nie może wydarzyć nic złego.
Dzień dobry, nazywam się Dawid Kępa, jestem magazynierem w firmie MicroFood. Na chwilę obecną na naszym magazynie znajduje się 10 smaków, które mamy w sprzedaży. Są to produkty bio. Nasz produkt po wyjściu z hali produkcyjnej jest pakowany w kartony zbiorcze, które są układane na paletach.
To byłoby tyle, jeżeli chodzi o cały proces produkcji. Natomiast jeżeli chodzi o promocję, my jesteśmy marką eksportową, ale na polskim rynku jesteśmy znani jako marka Puffins. Nasze produkty można znaleźć w sklepach ze zdrową żywnością, a także w naszym sklepie internetowym, który od roku z sukcesem rozwijamy. Dla nas bardzo ważne jest również to, żeby działać lokalnie. Jesteśmy firmą zakorzenioną tutaj w Ostrzeszowie. Staramy się brać udział we wszelkich akcjach, które promują tutaj zdrowe odżywianie i aktywny tryb życia. Często pokazujemy się na wydarzeniach związanych z bieganiem i aktywnością sportową. Mamy wdrożone obecnie różne kampanie marketingowe, dzięki którym pracujemy nad tym, żeby nasz produkt był szeroko rozpoznawalny w całej Polsce. No, nasze produkty głównie kierujemy do osób zainteresowanych zdrowym trybem życia, zainteresowanych zdrowym odżywianiem. Są to głównie kobiety, chociaż nie targetujemy się ściśle i wyłącznie tylko na kobiety, mniej więcej do 50 roku życia, ale naszą dużą, dużą grupą naszych odbiorców są matki z małymi dziećmi, które dopiero rozszerzają dietę i starają się uczyć te dzieci, jak zdrowo się odżywiać. Docieramy poprzez nasze kanały w social mediach. Mamy aktywne kanały na Facebooku, na Instagramie, na Pinterestie, staramy się także rozwijać na YouTubie. I prowadzimy różne akcje, tak, jeździmy na targi, nie tylko na targi branżowe, ale też takie targi, w których mamy bezpośredni kontakt z klientem B2C. W naszych kanałach oczywiście bardzo często informujemy o promocjach, które są w naszym sklepie, a mamy ich dużo, staramy się tworzyć promocje na różne wydarzenia w roku, na przykład na Dzień Matki. No i oczywiście w tej chwili pracujemy nad wprowadzeniem nowych produktów. W tej chwili mogę zdradzić, że będzie to morwa biała, a także planujemy wprowadzić fantastyczne, przepyszne czekoladki, czyli nasze chrupiące owoce otoczone czekoladą.
A tu już koniec naszej przyjemnej wyprawy. Reasumując, nie musisz mieć przeogromnego parku maszynowego, nie musisz mieć wielce wyrafinowanej linii produkcyjnej czy zatrudniać setek ludzi. To wiedza i informacja są swobodą do zdobywania rynków eksportowych i spieniężania Twojego produktu eksportowego. Wielu z Was zapewne myśli, że mając małą fabrykę, małą firmę, nie może zdobywać rynków eksportowych, a co więcej, eksport jest nieopłacalny, a tym samym być może i skomplikowany. Weźcie proszę przykład z naszej bohaterki, która doskonale radzi sobie z wyzwaniami eksportowymi, a także pokazuje, że niemożliwe nie istnieje. Piszcie w komentarzach, co Wy produkujecie i z jakimi wyzwaniami mierzycie się na co dzień, a my pomożemy Wam rozpocząć działania w eksporcie. To wszystko na dziś, a my widzimy się w kolejny czwartek o godzinie 19. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z wszystkimi nowościami. Do zobaczenia.